Witam serdecznie na najnowszym filmie. Dzisiaj będziemy składali koło do Ursusa. To jest numer trzeci. Tak wygląda gazetka z tym kołem. Mamy trochę zaległości, nie ukrywam, bo ten numer czwarty czeka, cały czas czeka. Słyszałem, że już mają wysyłać następne, także mam nadzieję, że uda się to szybko poskładać i przejść do numeru czwartego. I to jeszcze w tym tygodniu by się przydało, ale no zobaczymy. Będziemy, będziemy działać. Mamy kółko, to raczej nie powinien być ciężki numer. Yy, mamy gazetkę, oswajanie Bulldoga, czyli powojenne początki. Mamy tutaj o produkcji pierwszych Ursusów, hala montażowa, tutaj kreślarze, galeria Ursusów i instrukcja, jak owe koło zmontować. Po zmontowaniu koła powinniśmy mieć trzy elementy. No i tak, otwieramy blister. Otwieramy sobie elemenciki. I tak, tutaj mamy tą uszczeleczkę, uszczelkę, podkładkę. I z nią na razie nic nie robimy. Ona czeka na lepsze czasy. Kawałek felgi, drugi kawałek felgi. Felga jest dosyć ciężka, metalowa oczywiście. Tutaj widać nawet, że jest wentylek. Mamy yy, nakrętkę. Ona też czeka na lepsze czasy. I mamy śrubki. I mamy też oponę. Opona jest, o matko, rzeczywiście z dosyć twardego, z twardej gumy. Nie tyle sam taki twardy plastik, to nie, nie, nie mogę powiedzieć plastik. To jest dosyć mocna, twarda guma. Ale guma. No i tak. Eee, zaczynamy od kroku pierwszego, czyli włóż lewą zewnętrzną obręcz trzy B, czyli to, do lewej przedniej opony trzy A, czyli do tego. No i co? I to, to jest... O. To by było na tyle. Dobra. Krok drugi. Obróć lewą przednią oponę i przygotuj lewą wewnętrzną obręcz. Zwróć uwagę na dopasowanie sworzni lewej zewnętrznej obręczy do otworów w lewej wewnętrznej obręczy.
To raczej nie jest trudne. Nałóż lewą wewnętrzną obręcz na lewą zewnętrzną obręcz. No to przecież tak zrobiłem już. No to co? Śrubki wkręcamy. Załapujemy. Aj. To jest dosyć prosty numer. Yy, nawet nie będę, bo ja zwykle przyspieszam. Yy, jak skręcam te śrubki, to zwykle przyspieszam, jak zauważyliście, ale tutaj chyba to no, za bardzo nawet montażu nie będzie, yy, montażu wideo wymagało, muszę przyznać. Bo tak, teraz wkręcę wszystkie te yy, śrubeczki. No i to będzie tak naprawdę koniec. Ile ten filmik będzie trwał? Z trzy minuty? Taka miła odskocznia w sumie, bo poprzednie numery były naprawdę dosyć, dosyć trudne. A ten jest taki lajcikowy. Ale numer czwarty, to już muszę wam powiedzieć, szykuje się tam bomba, bo już widziałem, że jest tyle elementów i to takich też mniejszych, że znowu będzie, będzie montaż yy, trwał półtorej godziny na żywo tutaj i przy komputerze to jeszcze będzie ze trzy godziny trwał. Ale to nic, dobrze się przy tym bawię. Jakbym jeszcze miał więcej czasu, to by było w ogóle genialnie. Więcej czasu, no bo wiadomo, pra- praca, robota trochę tam czasu zajmuje. No i ostatnia śrubeczka. Ja widziałem na internecie, że niektórzy już kupili yy, po, podwójnie ten numer trzeci i drugie koło sobie też zmontowali. Jest to całkiem fajny pomysł, chociaż jak ktoś ma prenumeratę, to trochę bez sensu dokupywać te koło, no bo oni takie wyślą. Ale... O, i została jedna śrubka oczywiście w zapasie. Tutaj można tą nakrętkę sobie dla piców wsadzić, a jeszcze tą podkładkę. To ja może zrobię tak, żeby to się nie zgubiło.
Tą podkładkę wsadzę sobie tu. I tą nakrętkę wsadzę sobie tu. I dzięki temu uniknę ryzyka, że coś pogubię. No i jak to spróbujmy sobie zasymulować, jakby to w ogóle miało wyglądać. No, jakoś tak. Muszę powiedzieć, że to będzie kawał traktora. No, to w takim razie mam nadzieję, że filmik yy, krótki, yy, bo krótki, ale mimo to wam się podobał. No i widzimy się przy składaniu yy, błotników już niedługo. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!